Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj mamy jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc Święto Niepodległości. Na różne sposoby dzisiaj obchodzimy to Święto Niepodległości. Niektórzy w swoim rodzinnym gronie, niektórzy biorą udział w uroczystościach państwowych e, lub miejskich, niektórzy, e, tak jak my dzisiaj, częścią Kościoła, będziemy świętować niepodległość, odzyskanie niepodległości przez Polskę biegiem, który, biegiem niepodległości, który zorganizowany jest przez miasto Inowrocław. Boże Słowo mówi nam o tym, że upodobało się Bogu rozdzielić, podzielić jeden naród na więcej. Kiedy zajrzymy do Dziejów Apostolskich, do siedemnastego rozdziału, to przeczytamy tam takie słowa od dwudziestego szóstego wersetu. Z jednego pnia wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby zamieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu, granice ich zamieszkania, żeby szukały Boga, czy go może nie wyczują i nie znajdą, bo przecież nie jest On daleko od każdego z nich. Czytamy w tym słowie, że to Bóg ustanawia granice, to Bóg wyznacza granice zamieszkania danego kraju. Oczywiście wiemy z historii, że wielokrotnie te granice były przesuwane, były zmieniane, ale wierzę, że zawsze to jest pod Bożym natchnieniem i Bóg nad tym czuwa. Ale Bóg ustalił granice i człowiek od samego początku dążył, aby zmieniać granice państw i władać jak największym terytorium. Widzimy to na przykładzie wojny ukraińsko-rosyjskiej, gdzie właśnie chodzi o powiększenie terytorium Rosji. Jednak każda taka ludzka ingerencja prowadzi do katastrofy, katastrofy wielu ludzi, którzy giną, którzy tracą swoich najbliższych właśnie na takim konflikcie o powiększenie terytorium. Dzisiaj widzimy, że jednoczenie się również narodów nie prowadzi do czegoś dobrego. Narzucanie jednego sposobu funkcjonowania, jednego prawa wszystkim narodom nie sprawdza się. Każdego dnia, ale dzisiaj w sposób szczególny dziękujmy Bogu za odzyskaną niepodległość i módlmy się o Boże błogosławieństwo dla Polski. Jako chrześcijanie mający podwójne obywatelstwo, to polskie i to niebiańskie, czyli to duchowe, możemy w taki sposób, a może przede wszystkim w taki sposób wyrazić nasz patriotyzm, modląc się do Boga, aby błogosławił Polskę. Radości w Panu. Pozdrawiam, do usłyszenia sobie na dobry dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.